Siemaneczko, ziomeczki, tutaj Ćwierkacz Zaradny, a to jest kolejny odcinek z COMBAT 3. Jestem na mapce Minecraft 4. Dobrze, udajmy się do autobusu i weźmy sobie lepszą broń. Dobrze, już mam osobę. I czy się uda? Tak, proszę Państwa, udało się i to nawet ładnie. Więc jest dobrze, jest dobrze. Wejdziemy sobie na dach. Poczekamy sobie, rozejrzymy się, czy nikogoś nie ma. I jest! I dobrze było się upewnić, bo jest kolejna osoba. Aj, coś nie mogę zabić. Może z normalnej zestrzelę. I tak udało się, no niestety razem się zabiliśmy. Ale ja pierwszy. Jeszcze przez lupę tak, o, rozejrzymy się. I tak, mam osobę na celowniku. Niestety nie mam przeładowanego magazynku, ale ktoś mnie uratował. Na szczęście pozdrawiam Pro Oscar. Weźmy sobie dobrą broń. Ale pewnie wiecie, o co chodzi. Osobę na celowniku, proszę Państwa. Udało się, ale już widzę osobę. I tak. No niestety nie ja zastrzeliłem tą osobę, ale też muszę być. No, uwaga, uwaga, tak, proszę Państwa, farta teraz mieliśmy. Dużego farta. Ale już. No niestety, proszę Państwa, zabili nas. Ale już mam osobę na celowniku. Tak, i właśnie została zabita. I czy się uda, czy się uda? Tak! Bardzo dobrze nam idzie. Mamy 100 HP. Ale teraz, czy ktoś nam pomoże, czy ktoś nam pomoże? Tak! Mamy jeszcze dużo HP, aż 85. Ale już mój pomocnik został zabity, ale mam na celowniku osobę, czy będzie?
I tak, teraz uciekamy szybko, bo będzie niebezpiecznie. Czy się uda uciec? Czy się uda uciec, proszę Państwa? Uciekamy i... Ach, małe baki były. Proszę Państwa, teraz uciekniemy. Proszę Państwa, wejdziemy sobie po dobrą broń i ładny skok był bardzo. Dobrze, już mamy genialną broń, najlepszą moim zdaniem. Ale teraz trzeba jej użyć. Tak, tak. Jesteś na serwie. No niestety. Same blue są, więc może wyjdziemy z tej mapki. Szkoda, że nie wykorzystaliśmy tej broni, ale jeszcze chwilę zaczekamy. Tam na tych serwerach. Ale znajdę jakiś słabszy. I to chyba coś dla mnie. Dlatego dołączamy. No niestety wywaliło nas, ale może znajdziemy, może jeszcze raz wbijemy tam. I tak, udało się. Dobrze, pójdziemy jeszcze tam, bo myślę, że coś tam jest i tak, nie myliłem się. Widziałem osobę, ale nie chciałem jej zabijać, no niestety teraz ona mnie zabiła, ale. O, i widzę już osóbkę, widzę, proszę Państwa. I zabijamy. No niestety nie zabiliśmy. I skończyła nam się lepsza broń taka. Ale wreszcie się udało. Dobrze. Jesteśmy już na górze. Rozejrzyjmy się, bo może ktoś tam jest. Jeszcze tak.
Tutaj na bok. Na razie nikogo nie widzę, ale co to jest? Na szczęście ją zabiliśmy. Tak podejrzewam, nie jestem pewny. Ale strzelimy na wszelki wypadek tam, do góry. No chyba nikogo nie ma, więc wbijamy. I tak, jednak była ta osoba tutaj. Została zabita właśnie. Więc jest dobrze, jest dobrze. Czy zdążymy, zanim nas zestrzeli? Tak, proszę Państwa, chyba skaczemy. Psz. Jeszcze raz sobie coś sprawdzę. To na odcinku kiedyś było. No niestety zabili nas. No cóż. Ach, ach, ach. Dobrze, zabijamy, jak ktoś tam jest. Zespawnuje się w inne miejsce. No niestety. Ach, zabici zostaliśmy, ale to nie wszystko stracone, bo już widzę osobę. I tak, udało się ją zestrzelić. Lecimy dalej, lecimy dalej i jesteśmy na górze. Może skaczemy, może nie, ale jednak tak. Dobra, tu robi się to już nudno w dwie osoby, dlatego może wyjdziemy. Rano to nie ma jakichś tam specjałów w mapkach, ale to ciekawe, zajrzymy tutaj sobie. Może na serwer 2 zajrzymy. I widzę, są słabe, chociaż ten 1, 4 wieże dobry nawet jest, ale czegoś lepszego szukamy, takiego jak to. I czy się dostaniemy, to się zaraz okaże. I tak, dostaliśmy się. A, ktoś nie chce mi się dołączyć, ale już jest dobrze. Ajajaj. I pierwsza osoba zabita. Jest dobrze, jest dobrze, ale teraz uciekamy szybko, ponieważ ta osoba też czuje, że będzie nas gonić. Ale no cóż, ale teraz proszę Państwa, bardzo ładnie, bardzo ładnie i tak, już trzecia osoba zabita. Czy się uda, czy się uda, bardzo ciężko jest. Ach, proszę Państwa. Cóż za walka.
Dobrze nam idzie nawet, może będzie sojusz. No niestety ktoś nas zabił. Ach, ach, ach. Dobrze, wejdziemy sobie na górę po broń. Tam już mamy. Dobrze, mamy już na celowniku osobę. Proszę Państwa, proszę Państwa, mogło być, mogło być, ale nie było. Zawsze mamy szansę, pamiętajcie o tym. Tak, teraz mamy szansę, proszę Państwa. Mamy szansę, mamy szansę. No niestety, uciekła nam ta osoba, ale cóż, no cóż, no cóż. I czy był? No niestety, my nie zabiliśmy jej, ale przyjaciel sojuszu zabił ją, więc nie spoko. I czy się teraz uda? Udało się, no niestety ona też nas zabiła, ale spoko. Dobrze, i to by był koniec odcinka. Zapraszam na kolejny i do zobaczenia.